Cześć, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek Gram w grę Thief. Słuchajcie, musimy się dostać z jakiegoś powodu do sali ceremonialnej. Baron okazał się mało przydatnym i nic nam nie powiedział. Znaczy się, no, to nic nam nie powiedział, powiedział nam coś w fabule. Ale nie powiedział nam, co gdzie szukać. Gość, dla którego pracowaliśmy, okazał się jego bratem, wielkim kawałem skurczysyna. Gdzie ja mam pójść? Na dół, a to, jak wy sobie wyobrażacie, że ja mam pójść na dół stąd? Jakoś tędy? Ja myślałem, że tędy, ale nie. Znowu mam wskoczyć na tą windę i no, hopaj! Hopaj! Gareth, nie umiesz hopać? Hopaj, hopaj, hop! Dobra. Nie to nie. Próbujemy jednak górą, tak? No fuck, serio. Gdzie? Aha, tutaj są rozpieprzone schody, czyli źle idę. Byłem stuprocentowo pewien, że chodzi o to, żebym tą windą znowu, kurczę, się przespacerował. Ale on nie chce tu wskoczyć, mimo że mam to ładnie podświetlone. Bo tędy wspinaliśmy się już wcześniej, no. Serio! O co wam... Fuck this shit! Przecież tu są drzwi. Ja tutaj zaczynałem. Jestem kretynem. Dlaczego to mi tak trzasło?
For Orion! What's next?
Ojoj. Cześć. Cześć i pa. Wiecie co? Ja jeszcze zrobię... O, czy ja nie mogę... W tym trybie nie mogę tego zrobić, czy... Nie mam więcej jedzonka i mam tylko jednego maka. Użyję go teraz. I dużo modlitwy, słuchajcie, dużo modlitwy. Jak wiecie, jestem kretynem, więc to będzie ciężkie. Musimy teraz do sali ceremonialnej przejść, omijając tych wszystkich ludzi Oriona, który miał być naszym kumplem, ale niestety wypiął się na nas. Tu musimy przejść bardzo, bardzo, bardzo cicho po szkle. A pieprzyć to szkło. Fuck, i wybrałem złą drogę. Byłem pierdolę to szkło. Hehehe. Jolo? Nie, Jolo nie można zrobić. Super. Super, co to za gra, w której nie można zrobić Jolo? Hej. Pa. On jest tylko jeden? O nie, nie jest tylko jeden.
Pomyślmy, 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 pomyślmy. Gdzie mam bomby błyskowe? Tu. Mam ich całkiem sporo. Będzie szedł w moim kierunku? Nie, na całe Boże szczęście nie.
Find him.
W związku z tym robimy tak. Robimy tak, robimy tak.
What? What?
Fuck you, fuck you, fuck you. Szukiensen, no. Szukiensen. Szukiensen mnie załatwił, dobra. Jeszcze raz. Ale numer z bombą błyskową musicie przyznać, że nie był zły. O Boże, dobra. Teraz poczekać, aż zrobi za Orion. No już zrobił za Oriona, dobra. A, bo to już jest po otworzeniu tych drzwi. Spokaśnie. Spokaśnie, spokaśnie.
What?
No weź to! Weź to zabierz. Run! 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 Fuck this shit! Kurwa, sklinowałem się pomiędzy nimi! Boże, bo jestem w tym trybie koncentracji i... No i zginęliśmy. Pięknie. Pięknie, bardzo mądrze z mojej strony. Ale jak ja się klinuję tutaj! Okropne. Dlaczego oni teraz wszyscy przyszli tutaj? A, to jest głupie. Ale mnie wkurzają. Otwórz te drzwi. Mam bardzo mało życia i to mnie bardzo, bardzo martwi. On tutaj zaraz przyjdzie. Mam dużo tych bomb błyskowych, więc... Cześć. Albo zróbmy tak. Dobra, jego kumple tutaj nie przyszli. Siubas? Jego kumple są tutaj.
The pain in my skull is getting worse.
O fuck! Dobra, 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 na szczęście był kretynem. Siups. I zamknij, zamknij. Dobra, Jolo się popłaca. Nie wiem, kto mnie tam zauważa. I to mnie bardzo martwi. Chyba trochę za bardzo raszuję. Dobra, tutaj jest gaz. Mógłbym teoretycznie go spalić. 6. Boję, że on zaraz tutaj przyjdzie. Jolo? Na górę? To jest coś? Chcę to. Dobra. Tędy, super. Jeszcze raz tamto zgaśmy. On jest tutaj. Mogę na niego zeskoczyć i go obezwładnić? Mógłbym, ale to chyba nie ma sensu.
My conviction.
Ah! Dobra. Włączyła się cutscenka i mnie chyba uratowała, ale nie wiem. Słuchajcie, ale...
A thief should never return to the scene of a crime. But this one's been haunting me. Somewhere in here has to be a way down to the laboratory.
Wow, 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 wow. No, R. Fuck, fuck, fuck. Run, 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 run. Bardzo run, bardzo run. Bardzo run. Teraz gdzie ja mam iść? I dlaczego ja mam tak mało życia? Czy ja mogę zapisać? Oczywiście, że nie mogę. Boże, lecimy tutaj na reszteczkach życia. Tam jest jeden gość. Co? No, o Boże, i nie mam maków nawet. Ani maków, ani nic. Serio, czego wy ode mnie chcecie? I dlaczego mi nic nie dajecie? Jak ja tutaj mam działać, jakkolwiek? Dobra, on tam sobie gdzieś poszedł. Tutaj jest guzik.
Kim to zrobiłem? Zbadaj laboratorium. Dajcie mi cokolwiek, mak, kurde, życie, cokolwiek. O Jezu, o Jezu, o Jezu, mogę tu zapisać? Powiedzcie, o dobra, tutaj zapisałem. Och, to będzie ciężkie. Ja się boję. Ja jestem na hita. Jestem bardzo na hita. To jest zblokowane. Okej, ruszyło się, dobra. Nie wiem, dlaczego to tak działa. Ale tak jest. Gdzie tutaj może być jakieś kurczę żarcie? Bo to jest to, co mi jest teraz najbardziej potrzebne. Żarcie. Żarcie, żarcie, żarcie. Dajcie mi żryć. Jestem głodny, dlatego mam taki czerwony pasek. Hunger Games pierdolone jak nic. Mam nadzieję, że tutaj już nikt mnie nie będzie atakował. Dobrze by było, bo to jest bardzo tajne miejsce. Więc w tajnych miejscach nie powinno być straży. Bo ona nie może o nich wiedzieć, prawda? Powiedzcie mi, że tak jest. Dobra, lwy przemysłu. Odsetek lat ma lwa w herbie symbolizuje dumę, siłę, zdolności przywódcze. Wyjdzie mego dziadka, baba, najpierw zostali się lwami przemysłu. Boże, jakie to nudne. Dalej. Żarełko. Tam coś świeci, tam coś świeci, tam coś świeci. I to nie jest żarełko. To jest stojak na zwój. To jest to, co mi najbardziej jest teraz potrzebne. Stojak na jebany zwój. Dobra, tutaj są jakieś strzały ze sznurem. Pewnie będą mi potrzebne. Do czegoś.
There's the primal stone piece, but what's this contraption it's sat in? No time to find a manual. I need to get it out somehow.
Dobra. Musimy jakoś wyjąć ten fragment. List. Prawdopodobnie powinienem czytać te rzeczy, żeby mieć łatwiej później w rozwiązywaniu zagadki. Ale przyszłość wymyka mi się z rąk. Nie jestem swoim ojcem. Ja też swoim nie. Zazwyczaj ojcowie i synowie to są dwie inne rzeczy. Tu jest dźwigien, za który podejrzewam, że trzeba pociągnąć. Dobra, i Golden zainstalował wiele... Tu wielce oczywiście O, zapasy, zapasy. Gdzie? Pod generatorem? Gdzie pod generatorem?
Gdzie umieściliście zapasy? Dobra, tutaj idzie jakaś linka. Dobra, pieprzę. Coś zrobiłem. To się zaczęło ruszać. Czy miało się ruszać? Jebudu, budu, budu, jebudu, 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 budu. Okej. A to? Jebudu, budu, jebudu, budu, jebudu, budu, jebudu, budu. Teraz się rusza bardzo szybko, tak miało? Postęp. Rozpoczęto system energetyczny. Dobra. Czy to miało tak popierdalać jak szalone? A jak teraz wyłączę tą energię, to co? O, nie mogę tego już wyłączyć. Ja bym w to strzelił strzałą, wiecie? Ale to musiałoby być niżej. Bo z jakiegoś powodu tu jest pęknięcie, nie? Że chyba muszę to nakierować jakoś na to. Nie tak. O co chodzi? Dobra, na razie to opuśćmy. Chyba nie do... O Boże, nie mam strzału.
There's a crack in the glass. This stuff is thick. Arrows aren't going to help me.
Czyli nie strzały.
Czyli nie strzały, czyli coś jeszcze omijam. Co ja mogę tutaj ominąć, co? O co chodzi z tą zagadką? Nie o to! Nie o to.
There's the primal stone piece, but what's this contraption it's sat in?
O Boże.
No time to find a manual. I need to get it out somehow.
Coś tutaj jeszcze jest? Tego nie czytaliśmy. Nie, można zastosować reakcję w celu uzyskania rezonansu. O, dobra. No dobra, ale jak mam uzyskać ten cholerny rezonans, nie? Musi zapierniczać bardzo, bardzo szybko, czy bardzo, bardzo wolno? Nie wiem. Chyba to trzeba będzie metodą prób i błędów robić, nie? Ogólnie robiliśmy dobrze. Tam, gdzie jest pęknięcie, to musi być jakoś nacelowane też na to pęknięcie. Rusz się. Rusz się, dobra. W którym miejscu ciekawe tylko. I jak szybko musi zasuwać. Dobra, tak. To jest to. Widzicie? To się tak zasuwa, że ho, ho. Tylko teraz prędkość ustawić.
The pressure is widening the cracks.
Jest.
If I keep applying it in the right places, I can break this thing open.
Dobra. Widzicie? W ten sposób. Dobra, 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 dobrze kombinowałem. Bo teraz znaleźć miejsce, gdzie to tak zacznie nam wibrować całe. Czyli przyspieszę do maksa, żeby łatwiej to zauważyć. Okej. O, tu, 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 tu. I teraz odpowiednią prędkość. Super. Znowu na maksa. I teraz ustawić tak, żeby się trzęsło całe. Całe, niżej jeszcze, czy wyżej? Tutaj.
Pykło. I jest, mamy. O nie, światło mnie oślepia! Dobra, jak cię wyjąć? O, dziękuję. Tak, zdecydowanie będzie najłatwiej. Dzień dobry. Ech. O nie, ale mnie wolno. O Jezu. Z tak niskim HP na pewno bym nie przeżył. No, ale... Zostawmy to tak, jak jest. Okej. O, i mamy punkt koncentracji. O, intuicję mamy na maksa nawet. Czujność jest mi niepotrzebna. Wizualizacja mechanizmów zamków. To może być nawet ciekawe. Może to fajnie wyglądać. Chyba że chcemy na przykład walkę jeszcze. Ogłuszenia. Aha, i wtedy już będziemy ogłuszać go od razu. To by się przydało. Czy lepiej tą zręczność, żeby fajniej to... Dobra, najpierw walkę i najwyżej później weźmiemy ten... W zręczność. Tak. Tak. Okej. Przydatnie. O, i mamy maksymalną tą... Skupienie, cokolwiek, nie? No to moc. Mamy na maksa. Tam się odnowiła. Tędy? Tędy mam wyjść. Rzekłbym, że tędy, ale... O, tak. Jednak. O, cześć generale.
The Master Thief.
Cześć.
Have I come at a bad time?
No wiesz co, troszeczkę nie w czas.
<laughs> Forgive my clumsiness. Since our first encounter, I've always been a bit heavy-footed on this leg.
Myślałem, że chodzi o jajca, ale spoko, może być i... Możesz mówić, że to stopa.
They used to plunge a caught thief's hand into hot tar, Garrett. Black-handing. But yours I'll have for my mantelpiece. <laughs>
O, i masz. Tak bardzo... Kurczę, jak wcześniej wpadłem do wody, to umarłem. Serio. Głupota. Kocham, jak złole mają taką długą gadkę. No bo w ten sposób właśnie to się kończy. Dobra, mamy już wszystkie fragmenty kamienia. Ja podejrzewam, że w tym momencie skończyliśmy już szósty rozdział. Zostały nam w takim razie dwa. Nie, nie skończyliśmy.
These sewers should lead to the river below the bridge.
Nie skończyliśmy, ale zobaczymy, czy to będzie... Ja bym bardzo chętnie już skończył w tym odcinku ten rozdział, także... Może nam się by udało.
Nie tędy. Tędy też nie. Może coś mi pomoże skupienie? Nie. Tędy. Trochę mnie te dźwięki w tym martwią, bo nie brzmią zbyt fajnie. Okej.
The Graven mob certainly left their mark. Crossing the bridge is going to be tricky.
O Boże. Serio. Przejdź przez most. To by... Cool. Cool. Naprawdę cool. Naprawdę cool. Cool, cool, cool. A, dobra, no to co? To robimy to w następnym odcinku, nie? No, bo to już jak to ma być dłuższe, to na to nie mamy czasu. A na razie nie mam zielonego pojęcia nawet jak, kurczę, przejść przez tą wodę. Albo jak dostać się na górę mostu. Może tędy? Mogę tutaj wejść? Wszystko się pali. Pali się wszystko. Nie wiem, po tej łódce? Ja tak sprawdzam tylko na wszelki... No, nie, nie, nie tak. Ale to głupie! Spadłem do wody i umarłem. Ale jeśli chodzi o...
The Graven mob certainly left their mark. Crossing the bridge is going to be tricky.
No nic, dobra, zastanowimy się... No nie wiem, czy to tak upada. Zastanowimy się nad tym w następnym odcinku po prostu, no. Nie, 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 nie próbuj tam zejść, bo znowu się zabijesz, bo to jest woda i ciebie zabija, bo jesteś złodziejem, a złodzieje nie potrafią pływać. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego zabija go woda, ale no tak jest. Mam tą łopatę? Tutaj była łopata przed sekundą. Czy ja mam jakieś zwidy? Czy jestem nienormalny? Nie wiem. O, już widzę. O Boże, dobra, już nie przedłużam. To wszystko w następnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmik. I co? Widzimy się w następnych odcinkach. Dzięki, na razie, cześć.